Witam Państwa serdecznie. Pewnie Państwo pamiętają moją interwencję w Złotoryi, kiedy to wezwana na miejsce policja do domu młodej dziewczyny i chłopaka, którzy rzekomo za głośno słuchali muzyki, używa wewnątrz mieszkania gazu łzawiącego i półnagą dziewczynę wyciąga siłą z domu, by przewieźć na komendę policji.
Do sądu bierz wniosek.
Proszę mi nie świecić w oczy.
Przykro mi. Światło też świeci. Życie.
Proszę wyjść. Zapraszam do wyjścia.
Dokładnie, wychodzimy.
Panią.
Jakiś powód?
Albo pani poda mi dane osobowe, albo pojedziemy na komendę.
Zapraszam do wyjścia. No to pojedźcie.
Pojedziemy.
Pojedziemy, proszę ubierać buty.
Proszę wyjść.
Proszę ubierać buty.
Proszę, a dlaczego?
Powód.
Proszę? Bo pani odmawia mi podania danych osobowych. Jest to wykroczenie, artykuł 65 kodeksu wykroczeń.
Jesteście chorzy. Co ja kurwa takiego zrobiłam, chłopie?
Pan się odsunie ode mnie.
Powiedz, jak się nazywasz i to wystarczy.
Pan się odsunie ode mnie.
Jestem u siebie w domu i pan nie będzie mówił, co mam robić.
Pana, proszę się odsunąć.
Wiecie co, że...
Proszę się odsunąć, bo użyję
Gaz?
Nie, ja stoję w miejscu cały czas.
gazu. Proszę się odsunąć, bo użyję gazu.
Dobra, chodź Kasper do środka.
No.
Pan nie wchodzi, bo zabraniam.
To proszę buty.
Zabraniam!
Stają.
Co ty robisz?
Zabraniam wejść do środka! Masz przeszukanie
Będziemy
Nie
mieszkania?
szli.
wchodzisz, nie wchodzisz.
Masz przeszukanie mieszkania?
Proszę się odsunąć, bo użyję gazu.
Ale nie musisz wchodzić, człowieku.
Pytam, czy masz przeszukanie mieszkania?
Idziemy.
Ale to ona jest u siebie, ona już sobie w mieszkaniu jest, człowieku.
Idziemy z panią. Proszę. Proszę się odsunąć. Idziemy. Idziemy. Ubieraj buty.
Kurwa mać.
Ubieraj buty.
Ale...
Ubieraj buty.
Ej, przejebane masz.
Możecie mi poprawić cycki? Ja kurwa buty ubiorę.
Czekaj, Kasper.
Nie trzeba było długo czekać, żeby wreszcie sprawiedliwość, ta zwykła nasza karma, zatriumfowała. Według śledczych młodszy aspirant Jakub B. z Komendy Powiatowej Policji w Złotoryi w trakcie służby opuszczał rewir, zajeżdżał radiowozem do swojej kochanki, wyłączał osobisty terminal, porzucał pas z bronią palną i dawał jej bawić się służbowym pistoletem. Akt oskarżenia w tej sprawie jaworska prokuratura przesłała 2 tygodnie temu do Sądu Rejonowego w Złotoryi. Młodszy aspirant Jakub B. pełnił służbę w Wydziale Prewencji Komendy Powiatowej Policji w Złotoryi. Od kilku miesięcy jest zawieszony w obowiązkach służbowych. Biuro Spraw Wewnętrznych Policji prowadzi wobec niego własne, niezależne od prokuratorskiego postępowanie, które może zakończyć się dyscyplinarnym usunięciem ze służby. Akt oskarżenia przygotowany przez Prokuraturę Rejonową w Jaworze zawiera 4 zarzuty. 3 z nich sprowadzają się do nadużycia uprawnień lub niedopełnienia obowiązków przez funkcjonariusza publicznego, za co oskarżonemu grozi do 3 lat więzienia. Pierwszy dotyczy pojedynczego zdarzenia z 1 lutego 2024 roku. Jakub B. w trakcie wykonywania obowiązków służbowych zatrzymał wówczas na terenie Wilkowa samochód osobowy Audi A6.
Podczas interwencji 4 razy uderzył w twarz mężczyznę kierującego pojazdem, potem zrobił mu zdjęcie telefonem komórkowym i rozpowszechnił je, przesyłając za pośrednictwem komunikatora internetowego WhatsApp do swojej znajomej.
Funkcjonariusz uderzył w trakcie interwencji mężczyznę, w stosunku do którego ta interwencja była wykonywana, a następnie utrwalił wizerunek tego mężczyzny, robiąc jego zdjęcie, a potem rozpowszechnił go w sposób nieuprawniony, przekazując go osobie dla siebie znajomej za pomocą komunikatora internetowego.
Drugi punkt opisuje podobne czyny z okresu pomiędzy listopadem 23 a kwietniem 24. Młodszy aspirant Jakub B. bez zgody pokrzywdzonych utrwalił ich wizerunki i znowu przesłał je na telefon tej samej znajomej. Po trzecie, w okresie od 23 roku do kwietnia 24 roku bez wiedzy i zgody przełożonych, w tym oficera dyżurnego, wielokrotnie opuszczał służbowy pojazd oraz wyznaczony mu rejon, nie wykonywał obowiązków służbowych, wyłączał osobisty terminal służący do utrzymania łączności z komendą policji. Według ustaleń prokuratury działo się tak kilkadziesiąt razy.
Miało to miejsce co najmniej kilkadziesiąt razy i nawet do kilku godzin i miało to miejsce w trakcie trwania służby.
Czwarty zarzut dotyczy nieodpowiedniego, sprzecznego z przepisami obchodzenia się ze służbową bronią palną. Jak wielokrotnie wcześniej, 4 grudnia 2023 roku młodszy aspirant Jakub B. w godzinach służby odwiedził młodą kobietę, z którą miał romans. Dał jej wówczas służbowy pistolet do przeładowania, po czym odłożył go na kanapie, co jest niezgodne z rozporządzeniem Rady Ministrów w sprawie szczegółowych warunków i sposobu postępowania przy użyciu broni palnej przez policjantów.
Funkcjonariusz dwukrotnie zdjął swoją broń służbową i jeden raz tą broń udostępnił osobie nieupoważnionej w taki sposób, że przekazał tej osobie tą broń do ręki.
W równie nieodpowiedzialny sposób zachował się w nocy z 11 na 12 grudnia 2023 roku, kiedy w mieszkaniu tej znajomej zdjął i odłożył na stół pas służbowy z przymocowaną do niego bronią palną. Oskarżony nie przyznał się do zarzucanych mu czynów i odmówił złożenia wyjaśnień przed prokuratorem, informuje Liliana Łukasiewicz. Skargi na Jakuba B., brutalność podczas interwencji, nadużywanie władzy pojawiały się już wcześniej. Nie spotkały się wówczas ze stanowczą reakcją kierownictwa Komendy Powiatowej Policji w Złotoryi. O młodszym aspirancie szczególnie głośno zrobiło się pod koniec sierpnia 2023 roku, gdy wysłany na interwencję w sprawie zakłócenia ciszy nocnej wdarł się siłą do mieszkania, spryskał lokatorów gazem łzawiącym, skuł kajdankami na plecach i wywlókł na klatkę schodową kobietę z obnażoną, odsłoniętą w trakcie zatrzymania piersią. To ta właśnie sprawa, proszę Państwa, trafiła do mnie. Policjantowi wtedy nic się nie stało, a sama Klaudia za naruszenie nietykalności cielesnej funkcjonariusza została ukarana. Jak się jednak okazuje, ten człowiek był przemocowcem i miał poważne kłopoty ze swymi emocjami. Szkoda, że tak późno dopiero wyszło szydło z worka, ale to zawsze dobrze, proszę Państwa, gdy szydło z worka wychodzi i nieważne, czy szydło nazywa się Tymoteusz, czy młodszy aspirant. Pozdrawiam Państwa.